Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Horzy, to oczywiście kolejny odcinek Skyrim. W tym momencie udało nam się zejść do Kopca Dusz. Serana generalnie nie przepada za tym miejscem. Ja na razie nie wyrobiłem sobie zdania.
To straszne, że martwi kończą tu na wieczność. Okropne. Jakby nadal musieli cierpieć.
Nie jestem do końca pewien, czy dusze w tym momencie będą nas atakować.
Przynajmniej ból minął.
No dobra, wygląda na to, że nie. Jednocześnie raczej nic ciekawego nam nie powiedzą. What the fuck? Może ty? Jakaś ciekawostka?
Mój statek! Co się z nim stało? Gdzie ja jestem?
Nie do końca.
Nie ma dokąd uciec.
No dobra, wydaje mi się, że dusze raczej nic nam nie podpowiedzą.
Ty tu skąd?
Coś jednak chce nas zaatakować.
Postanowione.
Nie do końca wiem, co w tej chwili nas zaatakowało. Raczej nie masz sensu w tym momencie rozmawiać z duszami.
Musisz mi pomóc odnaleźć Arwaka! Nie zasłużył na to, żeby skończyć w takim miejscu!
Arwaka? Uspokój się, kim jest Arwak.
Arwak, mój koń! Razem przybyliśmy do tego koszmarnego miejsca. Zaatakowały nas potwory, więc nakazałem mu uciekać. Proszę, to takie wierne zwierzę, a ucieka już tak długo. Musisz go ocalić. To miejsce cię odmieni.
No dobra, to ostatnie zdanie średnio mi się podobało. Jak mogę mu pomóc?
Arwak? Arwak, gdzie jesteś? Arwak, proszę cię, wróć! Wróć do mnie!
Okej, wszystko jasne. Znajdź czaszkę Arwaka w kopcu dusz. Okej, postaramy się odnaleźć czaszkę Arwaka. Na razie jednak idę przed siebie. Nie jestem pewien, czy powinienem w tej chwili eksplorować całą okolicę. Wydaje mi się, że tak czy inaczej jest ona ograniczona w jakiś sposób. No dobra, dusza trochę mnie zepchnęła. Próbujmy zahaczyć o któryś z tych budynków. Zobaczyć, czy uda nam się dostać do środka. A ty to kto?
Kogóż my tu mamy? Istotę z krwi i kości.
Zaiste, co się stało?
Zwięźle rzecz ujmując, sprzedałem coś takiemu jednemu, co to, jak się okazało, pracował dla zgromadzenia nekromantów. Skąd na Zenitara miałem wiedzieć, że składniki są podrobione? Czy ja wyglądam na gościa, który igra sobie z nekromantami dla sportu?
No cóż, więc tak się tu dostałeś?
Nie inaczej. Z koniem, wozem i całym Majdanem. Wychynąłem tu bez choćby słowa ostrzeżenia. Kiedyś byłem najlepszym kupcem w wysokiej skale. Ludzie mnie szukali, żeby chociaż sprawdzić, co mam na sprzedaż.
Zostało ci coś?
Przedni dowcip. A czym zamierzasz mi zapłacić? Rozejrzyj się. Złoto nie zjedna ci tu przyjaciół.
Na pewno jest coś, co chciałbyś mieć.
Powiem ci coś. Doceniam twoje wysiłki, więc dam ci zajęcie. Jedyne, czego tu nie brakuje, to stronki dusz. Wiesz, to paskudne, grzybopodobne coś, które robi tu za roślinę. Przynieś mi, powiedzmy, 25 takich stronków, a pozwolę ci przetrząsnąć mój dobytek.
Zgoda, co masz?
Takie tam zbierane przez lata rupiecie. A skoro nic nowego już raczej do nich nie dołożę, to nazwijmy je dorobkiem mojego życia. Powiedz, czego szukasz, a może dobijemy targu. Pod warunkiem, że przyniesiesz stronki.
Nie mam 25 stronków.
Bez stronków interesu nie ubijemy. Chyba masz coś do znalezienia.
No dobra, będziemy szukać stronków. Ja się pytam, jak możemy się dostać do środka? Tutaj raczej nie. Wydaje mi się, że to jest jakiegoś rodzaju ściana, przez którą nie możemy się przedostać. To coś?
Spójrz tylko. Nie wyobrażam sobie, by ktoś chciał przychodzić tu dobrowolnie.
Okej, zniknęło. Wydaje mi się, że
Moja matka musiała być przerażona.
część krat się otwarła. Dobra, udało nam się otworzyć. Przetrząśnijmy kufer, chociaż jeden. Nie najgorsza buława. Oraz klejnoty. Oddajmy buławę Seranie, jeżeli tylko ją znajdziemy. Serana, gdzie jesteś? Będziesz nosiła moje ciężary.
Można by pomyśleć, że wampir czułby się tutaj jak w domu, ale byłoby to błędne założenie. Jak najszybciej odszukajmy moją matkę i wynośmy się stąd.
No dobra, muszę z tobą wymienić kilka rzeczy.
Mam nadzieję, że nie są to same śmieci, których nie chcesz nosić.
Nie? Waga buława. Słucham? Nie. Buława, łuski. W sumie dajmy jej wszystko, co może unieść. Zguba smoków. Wygląda bardzo interesująco, może będzie w stanie tego używać. Wampirzy pancerz. To by w sumie było na tyle. Wygląda na to, że Serana raczej nie będzie używała żadnej z tych rzeczy. Dobra, wystarczy tyle zwiedzania. Chodźmy w kierunku tego epicko wyglądającego zamku, który, jak przypuszczam, jest naszym celem. Nadal będę się rozglądał, czy gdzieś nie biega tutaj Harwak.
Zawsze możemy starać się go dogonić trąbą powietrzną. Jak na razie miejsce nie wygląda aż tak źle. Spodziewałem się non-stop atakujących mnie przeciwników.
A ty tu skąd?
Przeciwnicy pojawiają się raz na jakiś czas i praktycznie są to przeciwnicy na jeden strzał.
Postanowione. A ty tu skąd?
Jeszcze ktoś?
Masz nauczkę.
Chyba nie. Chodźmy dalej. Wydaje mi się, że dochodzimy do naszego celu. No dobra, przez moment myślałem, że coś widziałem. Nie jestem do końca pewien, jakich stronków mielibyśmy szukać. Ja tutaj nie widzę żadnych stronków.
Matko? Matko!
Na stwórcę. To niemożliwe. Serana!
To naprawdę ty? Własnym oczom nie wierzę. Jak dostaniemy się do środka? Musimy porozmawiać.
Serano? Co tutaj robisz? Gdzie twój ojciec?
On nie wie, że tu jesteśmy. Nie ma czasu na wyjaśnienia.
Najwyraźniej poniosłam porażkę. Harkon znalazł sposób na odcyfrowanie proroctwa, czyż nie?
Nie, nie rozumiesz. Jesteśmy tu, by go powstrzymać, by wszystko naprawić.
Chwileczkę. Sprowadzasz tutaj obcą osobę? Odjęło ci rozum?
Nie ma mowy.
Ty. Podejdź. Porozmawiamy. Jak więc doszło do tego, że łowca wampirów towarzyszy mojej córce? Ból sprawia mi myśl, że będziesz podróżować z Seraną w przebraniu jej obrońcy, chcąc mnie dopaść.
Ja dopaść ciebie? To nie żaden wybieg. Chcę jej zapewnić bezpieczeństwo. Udało mi się ocalić przed twoim głupim planem. Jestem tu po to, aby zabrać prastary zwój. Odpowiedź numer 2 definitywnie. Ona była chamska, ja też.
To ciekawy dobór słów, biorąc pod uwagę, że teraz, gdy nie postępujemy już wedle mego głupiego planu, Serana jest w dużo większym niebezpieczeństwie.
Ups.
Serana poświęciła wszystko, by uniemożliwić Harkonowi wypełnienie słów proroctwa. Wydawało mi się, że ci to wyjaśniła.
Dlatego przybywam tu po prastary zwój.
Myślisz, że miałabym tupet zamknąć swoją własną córkę w tym grobowcu tylko po to, by chronić prastary zwój? Zwoje to tylko środek do celu. Kluczem do tyranii słońca jest właśnie Serana.
Co masz na myśli?
Gdy uciekłam z zamku Volkihar, miałam ze sobą dwa prastare zwoje. Zwój, który, jak mniemam, udało ci się znaleźć wraz z Seraną, mówi o Aurielu i jego magicznej broni, łuku Auriela. Drugi zwój twierdzi, że krew córy mroźnego azylu oślepi smoka.
W jaki sposób Serana pasuje do tego wszystkiego?
Podobnie jak ja, Serana była kiedyś człowiekiem. Byliśmy wtedy oddanymi wyznawcami lorda Molag Bala. Tradycja nakazuje złożyć kobiety w ofierze Molag Balowi w dniu jego przywołania. Mało która to przeżywa. Pozostałe stają się jednak pełnej krwi wampirzycami. Nazywamy je wtedy córami mroźnego azylu.
Tyrania Słońca wymaga krwi Serany. Serana dobrowolnie poddała się temu rytuałowi? Mroźny azyl? No dobra. Tyrania Słońca wymaga krwi Serany?
Widzę, że zaczynasz rozumieć, dlaczego chciałam chronić Seranę i dlaczego trzymałam drugi prastary zwój tak daleko od niej, jak to możliwe.
Twierdzisz, że Harkon zamierza ją zabić?
Gdyby Harkon zdobył łuk Auriela, a krew Serany została wykorzystana, by zbrukać ten oręż, proroctwo tyranii słońca zostałoby wypełnione. W jego oczach umierałaby dla dobra wszystkich wampirów.
Nie dopuszczę do tego, oczywiście, że nie.
Jak niby zamierzasz go powstrzymać?
Mam dwie magiczne płonące ręce. Zabiję Harkona.
Jeśli w to wierzysz, jesteś jeszcze większym głupcem niż myślałam. Nie sądzisz, że przemyślałam to wszystko, zanim wcieliłam swoje plany w życie?
A zdanie Serany?
Nic cię nie obchodzi, Serana, ani nasza trudna sytuacja. Gdy za podszeptem serca stajesz się łowcą wampirów, pozostajesz nim, nawet jeśli dołączasz do naszej rodziny, by przetrwać w kopcu dusz. Jesteś tu, bo według twego rozumu jesteśmy potworami, złymi istotami, które trzeba zniszczyć.
No dobra, Harkon chce zabić wszystkich ludzi, żeby wampiry zapanowały nad światem. On nie do końca jest dobry. Serana we mnie wierzy, więc może ty też spróbujesz?
Serana? Ten obcy sprzymierzył się z tymi, którzy na nas polują i nas zabijają, a ja mam mu cię powierzyć?
Ten obcy zrobił dla mnie w krótkim czasie więcej niż ty uczyniłaś przez kilka wieków.
Ups.
Jak śmiesz! Poświęciłam wszystko, żeby chronić cię przed tym fanatykiem, którego nazywasz ojcem!
Tak, jest fanatykiem. Zmienił się. Ale to wciąż mój ojciec. Dlaczego tego nie rozumiesz?
Och, Serano, gdybyś tylko otworzyła oczy. W chwili, gdy twój ojciec pozna twoją rolę w proroctwie i dowie się, że potrzebuje twej krwi, znajdziesz się w ogromnym niebezpieczeństwie.
Więc żeby mnie chronić, lepiej było odciąć mnie od wszystkiego, na czym mi zależało? Nigdy nie spytałaś mnie, czy zamknięcie mnie w krypcie będzie najlepszym rozwiązaniem, tylko oczekiwałaś, że ślepo za tobą podążę. Oboje mieliście obsesję na punkcie swoich spraw. Wasze motywacje mogły być inne, ale ostatecznie dla ciebie też jestem wciąż tylko pionkiem. Chcę, byśmy znów byli rodziną, ale nie wiem, czy to w ogóle możliwe. Może nie zasługujemy na takie szczęście. Może nie jest ono nam przeznaczone. Ale musimy go powstrzymać, zanim będzie za późno. A do tego będziemy potrzebować prastarego zwoju.
Przykro mi, Serano. Nie wiedziałam. Nie sądziłam. Moja nienawiść do twego ojca dzieli nas już zbyt długo. Wybacz mi. Jeśli chcesz prastary zwój, to należy do ciebie. Twoje intencje nadal nie są dla mnie jasne, ale dla dobra Serany pomogę ci tak wiele, jak to możliwe.
Masz przy sobie prastary zwój?
Tak. Chronię go, od kiedy mnie uwięziono. Na szczęście masz możliwość zniszczenia bariery, która otacza te ruiny.
Co mam zrobić?
Musisz znaleźć najwyższą z kamiennych wież otaczających te ruiny. U ich podstaw czerpana jest na potrzeby bariery energia z nieszczęsnych wygnanych tu dusz. Zniszcz strażników, którzy je chronią, a bariera upadnie. Jeszcze słowem ostrzeżenia. Po kopcu krąży smok, który zwie się Durnewir. Uważaj na niego. Idealni mistrzowie kazali mu nadzorować strażników, więc bez wątpienia zareaguje, jeśli uzna cię za zagrożenie.
Nie ma problemu, mam pewne doświadczenie, jeżeli chodzi o zabijanie smoków. Czy chcemy wypytywać o wszystko? Wydaje mi się, że dość rozmowy.
Uważaj i chroń mą córkę.
Nie ma problemu. Chodźmy zabijać strażników. Rozumiem, że są rozsiani po okolicach. Czy istnieje opcja przeniesienia się gdzieś w kopcu, czy po prostu musimy tam dojść? Zaglądnijmy szybko na mapę. No okej, wygląda na to, że po prostu będziemy musieli tam dojść. Są to trzy różne miejsca oddalone od siebie w trójkącie. Więc cóż, chodźmy do pierwszego. Nie jestem do końca pewien, jak silnym przeciwnikiem będzie w tym momencie strażnik, więc na 100% przed samą walką zapiszemy się.
Strażnik, strażnik, czy ktoś widział strażnika? Rozumiem, że strażnik powinien być gdzieś obok wieży. Na wszelki wypadek zapiszmy się, ponieważ przypuszczam, że chodzi o ten kryształ. Ty? Wiesz coś o strażnikach?
Zajmij się malowaniem, mówi do mnie. Pewnie. Jakby to było takie proste.
No dobra, maluj dalej. Czy po prostu mam zestrzelić to coś? Dobra, nie do końca. Wydaje mi się, że nadal nie doszliśmy do strażnika. Strażnik będzie raczej w okolicy tej wieży. Trochę martwię się smokiem, o którym mówiła. Nie wiem, czy w tej chwili smok będzie tutaj silniejszy, czy sobie poradzimy, zwłaszcza że nasz team został osłabiony przez brak psa, który, nie zapominajmy, zniknął w poprzednim odcinku. No dobra, ty jesteś strażnikiem? Oczywiście, że tak. Łap. No dobra, strażnik nie był jakiś straszny. Smok? Czy ktoś widział smoka? Smoka raczej też nie ma. Próbujmy rozglądnąć się po okolicy. Nie wiem, czy powinienem zestrzelić wszystkie te kule. Ewentualnie zrobić coś z kamieniem. Raczej nie. Wydaje mi się, że po prostu musimy udać się do następnego strażnika. Ja na wszelki wypadek wejdę sobie na górę, ponieważ widziałem tutaj jakąś duszę. Jeszcze chwilę temu. Wydaje mi się, że dusza zniknęła. Szybkie zerknięcie na mapę. No i cóż, idziemy do kolejnego strażnika. Nie wiem, co w tym momencie stało się z moją energią. Czy zbliżenie się do którejś z tych barier powoduje, że tracę moją energię życiową? Tak to przynajmniej wygląda. Przypuszczam, że kolejna wieża jest tuż przed nami. Prawdopodobnie po pokonaniu trzeciego strażnika przyjdzie nam się zmierzyć ze smokiem. Oczywiście jest to tylko i wyłącznie moje założenie, które może być błędne. Często bywa.
Po raz kolejny niestety w tym momencie wychodzi mój brak energii. Mamy praktycznie zerową staminę. Załatwmy to coś. No i cóż, biegnijmy wprost do strażnika. Wydaje mi się, że kolejne poziomy zdecydowanie będę chciał inwestować w staminę. Ewentualnie, tak jak powiedziałem, może uda nam się zdobyć konia. No dobra, jesteśmy już prawie na miejscu. Cały czas staram się rozglądać, czy gdzieś nie biega sobie tutaj Harwak. Kolejną rzeczą, nad którą właśnie się zastanawiam, to czy wszyscy strażnicy będą tak samo silni, a właściwie słabi, ponieważ strażnika, który był za nami, praktycznie rozłożyliśmy bez jakiegokolwiek uszczerbku na zdrowiu. Tak właściwie to, o ile dobrze pamiętam, bez pomocy Serany, tylko i wyłącznie kilkoma fireballami. Widzę kolejne dusze. Coś już na mnie czyha w okolicy. Może zajmijmy się... What the fuck? A ty to kto? Jeszcze ktoś? Jeszcze jeden gdzieś tutaj. No i dobra, chodźmy załatwić strażnika. Strażnik wygląda dokładnie tak samo. Czy on nie ma? Nie, okej, ma głowę. Zastanawiam się, czy nie powinienem przeszukać jego ciała. No dobra, zdecydowanie powinienem przeszukać ciało strażnika, którego zabiliśmy kilka minut temu. Kiedyś tam jeszcze wrócę. Ewentualnie poza nagraniem, żeby w tym momencie nie zanudzać was, ponieważ tak czy inaczej biegamy sobie po pustkowiu, gdzie nie ma żadnej akcji. Raz na jakiś czas mamy szansę z kimkolwiek sobie powalczyć. Tak na przykład teraz. Okej, ten jest troszkę silniejszy, a właściwie był. Nie jestem do końca pewien, czym są te kopce, które się tutaj znajdują. What the fuck? Dobra, olejmy kopce, olejmy tarcze, olejmy latające w okolicy dusze. A to kto?
A ty to kto?
Czego chcesz?
Co dokładnie robisz?
Jak niby mam spisać moje dzieło, jeśli ciągle ktoś mi przeszkadza?
Dzieło? Co masz na myśli?
Co mam na myśli w rzeczy samej? Gdybym nie zgubił wszystkich stronic, nie znalazłbym się w tym położeniu i nie byłoby tej rozmowy.
No dobra, zacznijmy od początku.
Dobrze. Chyba mogę poświęcić ci krótką chwilę. Jestem Jiub. Niektórzy nazywają mnie świętym Jiubem. Inni zwą mnie Jiubem Niszczycielem. Może obiło ci się o uszy.
Nie, nie słyszałem. Nie, nie było mi dane o tobie usłyszeć.
Nie mogę powiedzieć, że zaskakuje mnie twoja odpowiedź. Dopóki nie opublikuję drugiego tomu, nikt nie będzie wiedział o moich dokonaniach.
Czy to, co masz na myśli, to książka?
Książka? Nie nazwałbym 26-tomowego eposu zwykłą książką. Na pewno dane ci było słyszeć o początkach i upadku świętego Jiuba Niszczyciela, bohatera Morrowind i wybawcy Dunmerów.
No dobra. Nie, sorry, nie słyszałem. Jak idzie twoja praca? Może przydałby ci się krótszy tytuł.
Może lepiej zostaw pisanie znawcy i przestań wysuwać głupie sugestie.
Jak idzie twoja praca?
Okropnie, po prostu okropnie. Byłem w trakcie pisania drugiego tomu, a tamci zamknęli mnie w tym więzieniu. To niesprawiedliwe.
Kto cię tu wtrącił. Więzienie masz na myśli kopiec dusz? Chyba jesteś szalony, dobra. Więzienie masz na myśli kopiec dusz?
Co dusz? Na Viveka, o czym ty mówisz? Pamiętam tylko tę przeklętą Dremorę i jej sługi, które wpadły do mojego domu i posłały mnie do swojego więzienia.
Dobra, zaczynam żałować, że rozpocząłem tą rozmowę. Dremora cię schwytała?
Cóż, tak mi się wydaje. Rzuciła na mnie zaklęcie z jakiegoś dziwnego, czarnego kryształu. Chwilę później trafiłem tutaj.
Twoja dusza została uwięziona.
Moja co?
Dusza.
Zaczekaj. To znaczy...
Tak. Nie żyjesz.
Nie. Te wszystkie zmarnowane miesiące, a może lata. Nie pamiętam nawet, jak wiele czasu minęło. Moja praca nigdy nie ujrzy światła dziennego. Moje imię zostanie zapomniane.
W rzeczy samej mogę jakoś pomóc?
Być może wiesz, jak stąd uciec?
Tak, ale nie opuścisz tego miejsca tą drogą.
Ja może i nie, ale moje zapiski mogą. Aby spisać drugi tom mego dzieła, potrzebuję notatek z pierwszej części. W przeciwnym wypadku będę musiał spisywać wszystko z pamięci.
Ile stronnic zgubiłeś? 182.
Gdy mnie tu wtrącono, czułem, że spadam i upuściłem wszystkie strony, które trzymałem. W sumie było ich 10. Błagam cię, odszukaj je dla mnie.
No dobra, spróbuję coś z tym zrobić. Wydaje mi się, że odpuścimy sobie dalszą rozmowę. Nie chcę wiedzieć, dlaczego Dremora go zaatakowała i dlaczego ma taki przydomek. Chodźmy w kierunku kolejnego strażnika.
Na czym to ja skończyłem?
Mam nadzieję, że trzeci strażnik będzie tak samo słaby jak pozostała dwójka. Nie jestem do końca pewien, czy po zabiciu trzeciego pojawi się w końcu smok i będziemy mieli trochę zabawy ze smokiem. Wydaje mi się, że to może być ta wieża. Zdecydowanie wygląda na największą. Jak na razie cisza, spokój. Czy to jest? Nie. Przez moment myślałem, że to koń. To nie jest zdecydowanie harwak. Czy coś nas zaatakowało? What the fuck? A ty to kto? No dobra, całkiem nieźle unikasz. Nie zmienia to faktu, że nikt nie wytrzymuje podwójnego fireballa. Jeszcze jeden. Gdzieś tam z tyłu czai się za nami jeszcze jeden przeciwnik.
Co tam jest? No i nie wydawało mi się, że coś słyszę.
Wydaje mi się, że zajmie się nim Serana.
Serio? Naprawdę musimy wchodzić do środka? What the fuck? What the fuck? Co? Kto? Jak? Gdzie?
Masz nauczkę.
No dobra. Nie do końca wiem, co właśnie się stało. Wydaje mi się, że trzeciego strażnika załatwimy sobie w przyszłym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się ciepło i jak zawsze do usłyszenia następnym razem. Cześć!
Zabijmy te strażnicze stworzenia i wracajmy do więzienia.